Więc przede wszystkim powiedz proszę, co sprowadza cię do Poznania i jak ty postrzegasz te pierwsze treningi, które odbyłeś już z zespołem Warty.
Do Poznania sprowadza mnie przede wszystkim Warta Poznań. Chciałem tutaj przyjechać, sprawdzić się przede wszystkim i jakoś odbudować się i pomóc Warcie w możliwym awansie do pierwszej ligi.
Jeżeli chodzi o tą twoją sytuację w Legii, pewnie najbardziej zależy ci w tej chwili na tym, żeby faktycznie regularnie grać i tym, tą decyzją o tym, żeby przyjechać do Poznania, także kieruje to, że chciałbyś w Warcie być już jako pierwszy bramkarz.
No tak, każdy, każdy bramkarz czy każdy zawodnik, który gra w piłkę, chciałby regularnie grać, chciałby regularnie występować gdzieś na bardzo wysokim poziomie. Ale to trzeba sobie walczyć na treningach i przede wszystkim udowodnić, udowodnić podczas sparingów czy, czy ligi. Mam nadzieję, że mi się to uda.
Ci bramkarze, którzy w tej chwili są w kadrze Warty, także są młodzi. Pewnie masz z nimi w miarę dobry kontakt. Jak ty postrzegasz tą waszą możliwą rywalizację już w czasie rozgrywek?
Tak, są bardzo, bardzo młodzi i bardzo ich polubiłem. Rywalizację postrzegam przede wszystkim jako zdrową. Na pewno nie będzie tutaj między nami jakichś nieprzyjemnych zagrywek czy jakichś złośliwości. Rywalizujemy na boisku, poza boiskiem jesteśmy dobrymi kolegami.
Orientujesz się troszeczkę w tych realiach drugiej ligi, czy spodziewasz się, jak może to wyglądać? Bo wiadomo, że do tej pory grałeś w, także w młodej ekstraklasie, w reprezentacjach narodowych. Jak ty postrzegasz tą grę ewentualnie na poziomie drugiej ligi?
Znaczy w każdym meczu ja daję z siebie wszystko, czy to będzie pierwsza liga, czy to będzie ekstraklasa, czy to będzie Premiera Division, czy... Także wydaje mi się, że to jest kwestia po prostu podejścia do, do meczu. Jeżeli ja chcę wyjść i zagrać na sto procent swoich możliwości, to nie ma znaczenia, czy to będzie druga liga, czy tak jak wcześniej powiedziałem, czy jakaś inna, lepsza zagraniczna.